Witam na kolejnym odcinku z tej gry, jaką jest oczywiście Cities Skylines. Ja jestem Krewain i będę budować dalej to miasto. To miasto, które, no słowem wstępu oczywiście, musiałbym tutaj przedstawić kilka zmian, które wprowadziłem od ostatniego odcinka. E, czyli tak. Tutaj dobudowałem kilka dróżek, chyba tylko tą i ten zawijasek, żeby tutaj tak wyglądało to jakby, jakby nie wiem, kijanka z pąka kwiatów wystawała, nie wiem. Coś takiego. A te, te estakadę chyba też pobudowałem, chociaż nie wiem, czy nie zrobiłem tego właśnie na odcinku. A, zabudowałem gdzieniegdzie już te rejony, e, także tutaj już coś tam pobudowałem. E, i co, i co, i co. E, nie wiem, czy te klocy też tutaj e, nie pobudowałem wcześniej, tutaj nie zbudowałem e, parkingu. Notabene już tutaj korzystałem z tego parkingu. No ciekawie, fajnie, dobrze. A jakie są plany na ten odcinek? A nie wiem, dalej jest wysokie zapotrzebowanie na rejony mieszkalne i chyba tym się zajmę. I będę te mieszkalne budować prawdopodobnie tutaj, żeby ludzie, którzy się tutaj będą wprowadzać, będą, mia- będą mieli e, bliżej do, e, do, do fabryk e, i do biur. I co pobudowałem? Dobra, e, o tym tego chyba na pewno nie budowałem na poprzednim odcinku, czyli tak. E, most. Most, który wybudowałem, a raczej przebudowałem z, z, z tego względu, że te statki się nie mieściły. Znaczy one i tak tam się mieściły, bo, a, no bo przenikały przez ten most, który wybudowałem. Nie podobało mi się to strasznie, więc przebudowałem, trochę podwyższyłem ten most, jest teraz naprawdę ogromny, bardzo wysoko położony. Teraz wszystkie te statki mogą tutaj pływać. Zresztą teraz będą tutaj przepływać, to zobaczymy. No, nawet, nawet bardzo, yy, bardzo tak na styk. Znaczy, może nie na styk, ale właśnie jest, jest ten zapas, więc nawet większe okręty mogłyby tutaj przepływać. E, a teraz tak to się prezentuje, że ta droga już jest taka prosta, tutaj też jest prosta, tutaj jest e, mniejsza taka przewiązka. A, no i ten most oczywiście tutaj estakadą się kończy w tym miejscu.
E, tak, tutaj też jest czteropasmówka, tutaj sześciopasmówka, muszę też tutaj tak zrobić, żeby tutaj w razie czego się nic nie, nie kolidowało. Również tutaj jakieś takie dziwne rzeczy są, machloje. Nie podobuje mi się to strasznie. Ale coś takiego, dobra, w ten sposób. E, tutaj też zawijasa zrobiłem. E, łagodnie też przechodzi na dół z góry. E, i co? I to chyba byłoby na tyle, więcej chyba nic nie robiłem. Prądu nie ma. Prądu nie ma. Aha, czyli mogę już powoli... No tak. E, budżet. Budżet na prąd oczywiście zmniejszyłem na pięćdziesiąt procent. Myślę, że to jest dobry czas, żeby tutaj zwiększyć nawet na, ja wiem, siedemdziesiąt pięć procent na noc i w dzień. I teraz będzie produkować bardzo dużo. Nie wiem, czy nadal nie jest to zbyt dużo. Może zmniejszę jeszcze. To nie jest aż takie wielkie zapotrzebowanie na to. Na sześćdziesiąt pięć i tutaj też na sześćdziesiąt pięć. I jak to teraz wygląda? tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć megawatów, super. Czyli mam sześćset megawatów, e, na plusie. E, czyli tak. E, wzgórza. Wzgórze hollywoodzkie, które chciałem mniej więcej odwzorować, ale nie tak jeden do jeden, tylko, e, tak bardziej wizualnie, że to jednak jest to wzgórze, że tutaj będą te bogate domostwa. E, tylko żeby to były bogate domostwa, no to muszę jednak parę rzeczy tutaj, e, postawić, czyli jakieś parki, jakieś place zabaw czy coś takiego, a, no musi tutaj być, tylko to też nie może być takie perfidne, chyba że niekoniecznie park, a właśnie, e, jakimiś tam parkingami to zapcham. Być może, bo to właśnie jest duży taki okrąg zadowolenia, więc prawdopodobnie to właśnie tym zapcham te rejony, dzięki czemu będą zadowoleni w tym miejscu. A może też bym walnął to tutaj. A tutaj, gdzie jest ta pętelka, mam plan wybudować, no za-, wybuduję tutaj bardzo taki znak-, znamienity, e, budynek, który będzie, e, będzie taką niespodzianką w tym miejscu. A tam widzę, że u, jak, zapi-, jak, jak zapitala tutaj. Ohohoho, metro oczywiście. A tutaj jakoś tak dziwnie krzywo to jedzie. To ja tak wybudowałem? To ja to budowałem? Nie wiem, kto to budował. Ale dobra, powiedzmy, że niech to tak po prostu już będzie. Nie będę tutaj niczego już zmieniać. E, także co? E, zabudowanie czy co? E, dobra, na razie te wzgórza jeszcze tutaj zostawię, niech one się tutaj, niech one tutaj jeszcze poleżą, że tak powiem. E, albo nie, od razu je będę zabudowywać. Tutaj oczywiście będzie to konkretny, taki kompletny rejon mieszkalny. Czyli tak, e, mniejsze, e, domostwa. I co? Oczywiście cały tutaj pas będzie taki zieloniutki.
A może coś takiego, że tutaj będzie trochę mniejszy domek. Tutaj muszę poprawić, żeby tutaj było na cztery, tutaj też będzie na cztery, tutaj trzy, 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 no to tu będzie cztery, tutaj znowu będzie cztery. Nie wiem, czy to będę wycinać, czy jednak będę to jakoś tak w miarę szybko malować. A, czyli coś takiego, tutaj nic, tutaj nic, tutaj zabuduję, tutaj zabuduję, tu zabuduję. E, tu również, tutaj tego może nie jeszcze. A, ale tutaj mogę i tutaj też. E, dobra, na razie tyle. Więcej chyba na razie nie muszę. No mogę tutaj coś jeszcze tam pobudować. A, tak i tutaj. Dobra. Takie coś, no i tutaj jeszcze by się przydało, żeby coś tutaj było wybudowane. A, trzy, trzy, trzy. E, no niezbyt mi się tutaj podoba. Ogólnie tutaj będzie bardzo ładnie, bo tu jest ta, to jeziorko. Ogólnie mi się podobają właśnie takie miejsca, gdzie e, to domy tak są wybudowane blisko jeziorek, czy tam rzek i tak dalej. Naprawdę bardzo ładne są z tego widoki potem. Zresztą nawet jak tutaj przełączę, no to taki to widok. Pięknie, po prostu jest pięknie. Uwielbiam takie widoki. A notabene też takie, takie widoki, takie miejsca z tymi widokami są oczywiście bardzo wartościowe. Wartość gruntu jest bardzo wysoka. A co też będzie się przekładało na to, że to jest właśnie to wzgórze takich, dla takich bardzo bogatych e, mieszkańców, tak? Także co, także co, co dalej, co dalej? Tam na razie mam już wybudowane mniej więcej. E, jeżeli chodzi o dalsze plany, myślę, że pociągnę te, te, te arterię dalej, będzie gdzieś tutaj sobie przejeżdżać. Być może prze, przeniosę ją tutaj, tutaj będą dalej e, niższe zabudowania. Nie wiem, zobaczę. E, także co, są dwa plany na ten odcinek i ten jeden z planów, e, jeden plan, jedną część tego planu może e, wypełnię, czyli e, rejony mieszkalne tutaj. Tutaj oczywiście, e, jakbym to widział? Przede wszystkim, e, przede wszystkim to ja bym chciał to wybudować już jakąś siatkę. A może być do całego. Tylko że tutaj to by się przydało, żeby to była trochę szersza ta ulica. No, myślę, że tak. Myślę, że coś takiego właśnie będzie tutaj. Czy tutaj również będę poszerzać? Dobrze by było, bo to jest taki ładny wjazd. To faktycznie będzie to dużo lepiej w ten sposób wyglądało. No jasne, że tak. E, dobra, sześciopasmowa, czteropasmowa. E, czyli jakoś bym chciał jeszcze tutaj zjechać. Tylko tak mniej więcej na środku, żebym to zjechał. Tutaj i przewiążę w ten sposób.
Myślę, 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 myślę. Nie, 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 ja to przewiążę w trochę inny. Czyli to będzie tak, że tu będzie coś i tutaj będzie dopiero ta przewiązka. Dobrze, coś takiego, coś takiego. I ja bym chciał, żeby to się wjeżdżało tutaj. Oczywiście bym chciał, żeby to było również z drzewkami tutaj ładnie. No, coś takiego. I tutaj będzie e, plan taki dosyć ambitny, tylko pytanie, czy to wyjdzie w praniu dobrze. Coś takiego. Coś takiego. I tutaj zabrakło mi trochę miejsca. A, a, a. Chociaż jakbym to dalej przeniósł, to to będzie teraz niesymetryczne. E, nie, nie tyle niesymetryczne, co... E, co będą tutaj brzydsze takie domostwa. Nie chcę, czy, nie wiem, czy chcę tutaj to budować. Nie wiem. Po prostu nie wiem, czy chcę zostawić takie puste pole tutaj. Chociaż może niech takie zostanie tutaj puste pole. Powiedzmy, że ma to swój urok. E, tutaj będzie fabryczna. Tutaj mógłbym od razu jakieś tam zaznaczyć, że tu będą biurowe jednak. E, tutaj też może być biurowy region, ale tutaj, tutaj jeszcze też biurowe. Biura. Jakie mam jeszcze ogólnie? A, finansowe powiadasz, albo przyległe budynki biurowe. Okej, coś takiego właśnie bym chciał, tylko żebym musiał to jeszcze a, zrobić coś takiego, że to będzie tak, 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 tak. Tak. Chociaż nie wiem, czy tego całkiem nie wybuduję takiego. E, e, e. Czy ja bym chciał, żeby tu były wysokie jakieś budynki? No tak nie za bardzo. Bo to jest typowo fabryczne, to ja bym chciał, żeby to wszystko było takie dosyć przyległe właśnie. Czyli ja to pobuduję w ten sposób. E, chociaż z drugiej strony to tutaj wcale tak być nie musi już. Tutaj jedynie przyległe mogą być mieszkalne. E, bo tak właśnie planuję, żeby tutaj były takie przyległe mieszkalne budynki. E, czyli tak. Czyli tutaj coś takiego. Ja sobie przypomniałem właśnie, tak spojrzałem na te biurowe budynki finansowe i o czym sobie przypomniałem. Przypomniałem sobie, że zapomniałem. Patrzcie, miałem coś do wybudowania i dosłownie w tej sekundzie, co sobie przypomniałem, to i zapomniałem. Wiem! Rany. Tu mam taką sekcję z bankami. Ja nie mam ani jednego banku w tym mieście. Przez cały ten czas nie miałem ani jednego banku w mieście. Wyobrażacie to sobie, jak ja jestem czasem... Ech, dobra. Teraz jak duże to bym chciał, żeby tutaj powstało? E, bank jeden mógłby się znajdować właśnie tutaj w tym parku.
Taki dosyć wysoki. Będzie bardzo ciekawie wyglądać już na tej płaszczyźnie. Jakiś mniejszy bank może również stanąć tu. Oczywiście, że tak. Chociaż nawet nie tutaj, a... A, a, a. A tutaj. Tak. Dokładnie tutaj. Będzie trochę bliżej, ale takie większe banki to chciałbym tutaj gdzieś powstawiać. Jeden taki duży bank może powstać w tym, w tej okolicy jak najbardziej. To będzie się bardzo ładnie komponować na tym tle z wysoką zabudową. Tutaj jakiś bank również może powstać. Tak, ja bym to chciał, żeby to było tak dosyć ładnie. Czyli tutaj i obok będzie jakieś tam biuro mniejsze. Okej. E, dalej bank jakiś, coś. E, czas może oczywiście lecieć już do przodu. Jak to wygląda z góry? Z góry to wygląda coś takiego. E, tak, oczywiście jeszcze wybudowałem takie, takie pasy tych dróg. E, ja je zaraz tutaj połączę. No tutaj chyba... A nie, tutaj nie połączyłem. No to tak na szybko połączę. E, tylko czy dam radę? Dam radę oczywiście, że tak. Super. Pod mostem, pod mostem, żeby to się ładnie tutaj łączyło. I tutaj jakbym chciał zrobić... Nie wiem, czy nie przeniosę to właśnie taką sześciopasmówą. Aha, bo tu będzie połączone w ten sposób. A, rozumiem, rozumiem. A może tu będą tramwaje? A, tramwaje, tramwaje by przejeżdżały, to by było. I by jechało jakoś tam. Jak to wygląda? Nie no, tutaj są tramwaje, tutaj sobie jeżdżą. Ale to też by ładnie się tutaj połączyło. Dobra, ja coś takiego zrobię. Czyli sześciopasmowa, ale w ten sposób będzie pokierowana. A, po, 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 po. Coś takiego. To wyburz na moment. Tylko ja to chcę... Eh! Nie tak chciałem. Chcę, żeby to się ładnie połączyło. No, dobra. E, tutaj również, ale to już jest w ten sposób połączone. Dobra. I to będzie dalej tam szło. Tutaj również połączę z tą drogą. I wracając jeszcze, ale tutaj fajnie te statki pływają. No i pojemność statków oczywiście sto procent. Tak jak myślałem, że wybudowanie tego portu tutaj, bo nie mówiłem nawet o tym, ale właśnie tutaj postawiłem ten port, świetnie się tutaj sprawuje. Po prostu świetnie, tylko ta rwąca rzeka jest tutaj, no. Mógłbym mniej więcej jakoś tutaj zahamować ten bieg rzeki, ale, ale po co? Ale po cóż to, na cóż to? A dostępność do wodzie, wodociągów, no myślę, że mógłbym już tutaj coś kombinować, żeby było więcej tych wodociągów tu. A więc dwie takie pompy.
Druga by tutaj gdzieś powstała. Ciekawie, ciekawie, ale myślę, że to nie jest taki głupi pomysł nawet. Czyli to by szło tak i to by się połączyło tutaj. E, prąd oczywiście dobiega, wszystko tutaj bangla. E, co ja bym jeszcze chciał zrobić, no to zaawansowana ekologiczna e, wewnątrzlądowa oczyszczalnia ścieków. Oczywiście, że tak ona gdzieś tutaj powstanie. Tylko sto sześćdziesiąt, tu jest też sto sześćdziesiąt, czyli to nie ma różnicy. Czyli tu będzie, no może tutaj. I oczywiście połączę to ładnie. To niech tutaj jakoś już przejeżdża mniej więcej trochę dalej, dobra. Czy to idzie? Nie idzie. No właśnie, tu będzie trochę problem, żeby to przewieźć tutaj jakoś. Co tu się dzieje? Nie budujcie się tam jeszcze. O... Chciałbym to jakoś tutaj połączyć jedno z drugim. Tylko czy dam radę tak? Dobra, to powiedzmy, że będzie to w miarę sensownie. Co wy tutaj już budujecie? Tu już są przyległe, rozumiem. Czyli tutaj są biurowe. A jeżeli chodzi o fabryczne, to chyba nie mam takiej możliwości. Nie, fabryczne no to fabryczne to są takie, o. A czy tutaj coś takiego jest? Nie, są tylko też drzewa. Eee, nie, nie będę zamalowywać tutaj niczym ani nic. Ja po prostu tutaj walnę taką ogólną fabryczną. A może coś takiego, może coś takiego. Tutaj również by się przydało. A, czyli tak już zamaluję. I tutaj również będą biurowe. Tutaj oczywiście będą w tym miejscu mm, przyległe budynki mieszkalne, ale gęstej, bardzo takiej gęstej zabudowy. A konkretnie całe to pole. Calusieńkie. No. Niech coś takiego właśnie tutaj będzie i ale żeby było wszystko dobrze, to jeszcze tylko jakieś tam dróżki tutaj pobuduję. Eee, tylko może odcinkowe, nie siatkowe. O dobra, coś takiego. Tutaj również. Tu bym chciał w taki sposób, żeby to szło. Tutaj jak jest przyległe, no to tak i tak. Tutaj do drogi. Tutaj również do drogi, żeby szło. No i fajnie.
A, takie coś, takie coś. I jeszcze tutaj. Chciałbym, żeby to poszło tak, tak. Tutaj i taki myk. Dobra. I tu się będzie wszystko ładnie tutaj rozbudowywało. Jeżeli chodzi o, e, o komercję, to myślałbym o, o tym, żeby tu była kolejna taka. Tak, kolejna? Tak. Tu będzie kolejna strefa. A, a to dlatego, że tutaj będzie kompletnie inna strefa, bo oddzielę jedno od drugiego, czyli tutaj będą handlowe przyległe, ale tutaj będą handlowe, które będą specjalizować się w turystyce nie za bardzo. Specjalizacja wypoczynkowa też nie za bardzo. Produkty ekologiczne przy fabrykach też nie bardzo. Eee, to powiedzmy, że wypoczynkowa po prostu. Powiedzmy, że niech tak właśnie będzie. Ale niższej zabudowy. Też nie wszędzie taka niska. Bo ja bym chciał, żeby tutaj było tak. Tak. No tak. Chcę, żeby to tak właśnie wyglądało. Tutaj w taki sposób jakieś biurowe nie. Tutaj będą już takie. A tu również handlówki, handlówki wszędzie. Bo tu już tak jest za dużo biur, to będą tutaj jedynie takie handlowe. I okej. O, no dobrze, fajnie, tylko że ja nie mam tutaj w ogóle poprowadzonych, e, poprowadzonej kan- kanalizacji. To też ją tutaj przeprowadzę. W taki sposób niech będzie. Tutaj też. I tutaj jedno z drugim. Ok. I tutaj na razie tak. Ok. Powiedzmy, że to niech tak właśnie będzie. Jeszcze tutaj zerknę na te wzgórza hollywoodzkie. Ogólnie też ciekawa historia z tymi wzgórzami hollywoodzkimi, bo No bo to nie było tak, że to od razu wpad-, wpadli ludzie na pomysł, że hmm, to od razu będzie taka, e, taki rejon dla bogaczy. A no nie, wszystko się zaczęło, w ogóle samo miasto powstało w tam szesnastym wieku, nie tysiąc pięćset, tam był chyba osiemdziesiąty. Oczywiście to wszystko wybudowali Hiszpanie, e, no bo Los Angeles, tak, to będzie oczywiście hi-, z hiszpańskiego, e, miasto aniołów, także co? E, no i to też nie jest taka pełna nazwa, bo pełna nazwa jest całkiem inna, e, ale to potem. E, na początek, jeżeli chodzi o te wzgórza hollywoodzkie, one dopiero zaczynają się mniej więcej tutaj od roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego, a mianowicie od jednego, jednego domostwa, które rozpoczęło tutaj, e, w tej właśnie okolicy, a, działalność rolniczą. I to właśnie tam jakieś trzydzieści lat później, e, z jednego pamiętnika można wyczytać, to był chyba Whitley, a mianowicie ten facet spotkał Chińczyka, który sobie woził tam, e, drewno. A jako że to Chińczyk, to też ten angielski był taki dosyć pokraczny, e, co spowodowało, że jak ten Chińczyk powiedział, że, mm, że on wozi drewno, tak, że I holly wood, że holly, że, że I'm hauling wood, nie? A on to powiedział I'm Hollywood i tak właśnie powstało to, że od holly, że właśnie ciągnąć i wood od słowa drewno i tak właśnie powstała nazwa, e, tego, tych wzgórz jako hollywoodzkie. Także takie dosyć to pokraczne, ale tak właśnie mniej więcej było, jeżeli tutaj zawierzać oczywiście, e, pamiętnikom. Także tam to na razie zostawiam, niech tam się wszystko rozbudowuje. A tutaj co? A tutaj nic. Eee, tutaj nie ma prądu. Nie ma. Czy ja coś mogę tutaj jeszcze pobudować? Coś ładnego. Mm, mm, mm. Może zegar... <laughs> No tak. Zegar zegarowa, super. Wieża zegarowa by powstała może tu. Czemu by nie? Sąd może nie. Urząd podatkowy tutaj? To nie jest najlepsze miejsce pod takie... E, pod takie miejsce, pod takie zabudowy. E, no to może park biznesowy. Skoro tutaj są biurowce, to czemu by nie? Tylko tak w miarę jakby symetrycznie, żeby to było, to coś takiego by było. I okej.
Tylko też nie podoba mi się to, że nie mają tutaj wciąż tego prądu. Dobrze by było, żeby jednak był już. Tutaj w ogóle jakiś park by się przydał, czy coś. A, mały plac zabaw albo mały park. Może mały park to jest trochę duży. Eee, no to może coś takiego. Zmieści się? Powiedzmy, że się zmieści. Okej. To cusik takiego. A może tutaj też również jakieś takie parki czy coś. Tylko właśnie deficyt, jeżeli chodzi o miejsce. A może jakieś tutaj parkingi powstawiać? W sumie czemu by nie? Nie jest to takie złe miejsce na parkingi. Mm, okej. I to wcale nie, nie tak źle wygląda. To poza nagrywaniem właśnie dostawię tutaj resztę tych e, miejsc parkingowych. To będzie bardzo ładnie tutaj wyglądało. Ale dobra, ja nagrywam już tutaj mniej więcej te trzydzieści minut, czy tam dwadzieścia pięć minut, więc na razie się będę żegnać. Nie chcę robić takich olbrzymich odcinków, bo to nie ma sensu, przynajmniej dla mnie nie ma sensu. W końcu kto to ogląda tak długie odcinki. Przede wszystkim na, ostat-, na, no, na ostatnim, na, na przyszłym odcinku oczywiście będę już rozmawiać konkretnie o, o, o Los Angeles. Dopiero potem o, znaczy, no, albo wrócę jeszcze do Hollywoodu, czyli do historii powstania tego. Bo mimo wszystko chciałem coś tutaj zacząć o, o tym mówić, ale no z czasem chcę jednak, jednak jakoś się tutaj wyrabiać. Także, także co? Hollywood najpierw dokończę, potem będzie prawdopodobnie historia miasta Los Angeles, które potem jakoś to jakoś przeplączę, że będzie jedno z drugim się wiązało. No i co? No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek jakoś tako się podobał. I wi-, i witam Was na kolejnym odcinku. Bajo i cześć!